Gdybym dzisiaj miał zacząć budowanie swojej szafy całkowicie od zera, to nie zacząłbym ani od super sportowej marynarki, ani od 5 najbardziej uniwersalnych koszul, a skupiłbym się na spodniach z wysokim stanem.
I love those high-waisted pleated pants. They're very flattering, I think, to men, but nobody wears them anymore. Bring them back, I say.
Serio, według mnie nic nie wynosi na wyższy poziom stylówki tak właśnie jak spodnie z wysokim stanem. Niezależnie od tego, czy mówimy o zestawie z koszulą i marynarką, czy mówimy o zestawie z koszulą hawajską, czy mówimy o zestawie nawet z najprostszym, klasycznym białym t-shirtem. Ten wysoki stan optycznie nie skraca nam nóg, a także przez swoją konstrukcję jest trochę luźniejszy w biodrach, więc jest nam dużo wygodniej. Takie spodnie mają też najczęściej zakładki, które są nie tylko elementem stylistycznym, ale też otwierają się przy tym, jak siadamy, jak chodzimy, też zapewniając nam więcej komfortu. Nawet kiedy nie chcemy mieć żadnego z tych takich bajeranckich wykończeń spodni z wysokim stanem, a chcemy je nosić z paskiem, no to nadal właśnie ze względu na te zakładki i na tę konstrukcję będzie nam w nich dużo wygodniej. I ja zdaję sobie sprawę z tego, że takie spodnie są najczęściej trudno dostępne i trochę droższe, natomiast jestem przekonany, że to może być najlepsza inwestycja, jeżeli chodzi w ogóle o budowanie własnego stylu, a szczególnie kiedy chcemy z nim zacząć i chcemy od samego początku już poczuć, że ten styl się zmienił. Ja oczywiście zachęcam do użycia takich spodni, bo wtedy możesz wybrać każdy ich element i sprawić, że te spodnie będą jeszcze bardziej unikatowe. A jakie jest Twoje doświadczenie ze spodniami z wysokim stanem? Jeżeli interesujesz się modą, to zaobserwuj mój profil, bardzo dziękuję. A jeżeli interesuje Cię ten temat, to rozszerzam go na swoim kanale na YouTubie, na który też Cię serdecznie zapraszam.